Witam wszystkich w nowym, zapewne długo oczekiwanym odcinku. Dawno nic nie dodawałem. Wszystko z racji na to, że prace nad A pięć się troszeczkę wydłużają, a nie miałem nic takiego ciekawego, żeby coś po prostu zmontować. Nie lubię dodawać tych filmów po prostu na siłę. Dziś się to zmieni, ale w dzisiejszym odcinku nie będzie Audi A pięć, ponieważ Audi A pięć jest aktualnie na montażu powietrza, także jeszcze nie mam zmontowanego finalnego odcinka z Audi A pięć, ale dziś tutaj u mnie na garażu zawita bardzo ciekawy samochód. Zresztą za chwileczkę sami przekonacie się jaki. Volkswagen Corrado dwa dziewięć V R sześć, oryginalny, niesłapowany. Generalnie auto, tak jak widzicie, jest trochę zakurzone z racji na to, że wybudziliśmy je tak naprawdę ze snu zimowego. Przyjechało do mnie na, na drobną naprawę, a to auto jest użytkowane tylko latem i tylko w dobrą pogodę. Zimą oczywiście stoi w garażu. Jest też na stalówce, co sprawia, że nie wygląda tak spektakularnie, jakim spektakularnym autem jest, ale to z racji na to, że tutaj w sezonie jest felga B B S R S w siedemnastu calach, więc ja sam złożyłem taką propozycję, żeby to auto przyjechało na stalówce, bo będę tutaj działał przy tylnych nadkolach i nie chciałbym, żeby z tą jakże drogą felgą cokolwiek się stało. Także docelowo jest tu siedemnastka, siedemnastka R S, także nic dodać, nic ująć do klasyka po prostu idealnie. I ten samochód generalnie, tak jak widzicie, nie jest jakiś, że tak powiem, przerobiony, poszerzony. Ma on odświeżony lakier w całości, jest dopracowany w każdym calu. Każdy element, który tak naprawdę w tym aucie był do wymiany, został wymieniony. Generalnie kompletowanie części do takiego auta trwało chyba z siedem lat, także no generalnie samochód wygląda tak, jak jakby dosłownie wczoraj opuścił fabrykę. Ten samochód jest dopracowany w każdym calu. Jak dla mnie jest to najpiękniejsze Corrado w Polsce, ale największy ogrom pracy jest tutaj. Popatrzcie na to.
Na mnie robi to ogromne wrażenie. Jestem ciekaw, czy na Was też, także piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Co ja przy tym aucie będę robił? Będę wykonywał zaprawki na prawym i lewym tylnym błotniku, właściwie na rancie, ponieważ w tym miejscu odparzył się lakier. A odparzył się on dlatego, że na tych R S-ach siedemnastkach jest oczywiście naciąg, jakby inaczej. Przy takich projektach to, to jest, można powiedzieć, że standard. I po prostu spadła opona. Spadła opona i nim samochód tak naprawdę się zatrzymał, nim się zjechało na pobocze, to po prostu ta opona gdzieś tutaj haczyła o ten rant, zagrzała go i odparzył się lakier. Z tej strony jest troszeczkę gorzej, tam jest troszeczkę mniej. No tak czy siak muszę zrobić z jednej i z drugiej strony zaprawkę. Nie wiem, czy uda mi się uciec tutaj do tego pierwszego rantu. Jeżeli nie, to, to do tego tutaj wyżej. No tak czy siak wyjdzie to w praniu. Także zabezpieczam samochód folią i biorę się do pracy. No tutaj widzę, że była wstawiana reparaturka tylnego nadkola najprawdopodobniej, ale widać, że zostało to zrobione fachowo. Przede wszystkim chociażby dlatego, że widać tu na tym odłamku zostało to zabezpieczone podkładem epoksydowym, nim zostało to wyrównywane szpachlą. Fachowa robota, no ale na temperaturę, na takie przegrzanie tutaj materiału, no to... Także no ja mam to zrobić zaprawkowo, więc oczyszczę po prostu do, do momentu, gdzie ten materiał był przegrzany i gdzie to się odparzyło. No i dzisiaj za dużo nie zrobię, no bo muszę to zabezpieczyć podkładem epoksydowym i dopiero e, po dwudziestu czterech godzinach będę mógł dopiero e, to szpachlować i, i działać sobie dalej do podkładu. Epoksyd doschnięty, przeszlifuję go lekko i zaczynam szpachlowanie.
Podkład akrylowy zarzucony na trzy warstwy, także myślę, że będzie ok. Cieszę się, że udało mi się tutaj zmieścić w tym pierwszym rancie, także nie trzeba będzie jakoś tak daleko z tą zaprawką wchodzić i na tym rancie będzie fajnie uciec tak, żeby po prostu tego nie było widać, nie było widać tego przejścia. Udało się, absolutnie nie ma, nie ma śladu łączenia. Tak to po prostu udało się na tym rancie wygubić, że no kompletnie nie widać, że tutaj była robiona jakakolwiek zaprawka. Z jednej Jak i z drugiej strony. Także kolejny raz udało się zrobić dobrą robotę. Kolejny samochód gotowy na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W tym odcinku to wszystko. Z racji na zbliżające się święta życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Aczkolwiek być może uda się jeszcze opublikować jakiś film jeszcze w tym roku, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Na dole w opisie macie link do profilu na Instagramie właściciela tego auta. Jest tam cała historia. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału, jeżeli ktoś z Was jeszcze tego nie zrobił. Łapka w górę, jeżeli się podobało. Piszcie również w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć na moim kanale. Tworzę to wszystko dla Was, także może macie jakiś temat, który chcielibyście, żebym zrealizował. Także w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym.